Dzień dobry, witam serdecznie ponownie. Kukuła Wojciech ze studia Cartrack Polska, a razem ze mną trzech znamienitych gości: Marek Andruchów, Paweł Piórkowski i profesor Mariusz Wasiak. Razem rozmawiamy, debatujemy na temat zmian i przeobrażeń, jakie branża flotowa przeszła w ostatnich latach, zmiany i przeobrażeń, jakie dotyczą również profesji menadżera floty i jaką rolę edukacja odgrywa w współczesnej branży, jeżeli chodzi o rozwój menadżerski. Przed jednym mikrofonem Marek Andruchów, o którym wspomniałem, prezes Stowarzyszenia Kierowników Flot Samochodowych i jednocześnie dyrektor Biura Administracji w B N P Paribas Bank Polska S A, gdzie odpowiada za mobilność floty złożonej z ponad tysiąc czterystu pojazdów. Pan Marek jest również nauczycielem, wykładowcą na Politechnice Warszawskiej, gdzie w ramach właśnie współtworzonego przez Stowarzyszenie Kierowników Flot Samochodowych, Polski Związek Wynajmu i Leasingu oraz Politechnikę Warszawską prowadzi jeden z przedmiotów na studiach podyplomowych zarządzanie flotą samochodową i mobilnością. Pan Marek posiada ponad piętnastoletnie doświadczenie w zarządzaniu flotą i kompleksowym zapewnianiu mobilności pracownikom. Przy drugim mikrofonie witam serdecznie pan Paweł Piórkowski, prezes zarządu Hertz w Polsce, jednej z największych na świecie wypożyczalni samochodów, członek zarządu Polskiego Związku Wynajmu i Leasingu Pojazdów. Pan Paweł w zarządzie P Z W L P odpowiada za funkcjonowanie i dalszy rozwój organizacji zrzeszonych w ramach grupy Rent-A-Car, skupiając czołowe firmy polskie, jeżeli chodzi o wynajem krótko i średnioterminowy wynajem pojazdów. Praktyk, specjalista rynku Rent-A-Car z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem. I przy trzecim mikrofonie witam, dzień dobry, kłaniam się nisko, pan profesor Mariusz Wasiak, profesor zwyczajny Politechniki Warszawskiej, nauczyciel akademicki, specjalista w zakresie modelowania procesów systemów transportowych i logistycznych, autor ponad stu publikacji naukowych. Witam serdecznie panowie. Cieszę się, że będziemy kontynuowali nasz temat, który w pierwszej części rozpoczęliśmy. Przejdźmy od razu do serii pytań. Rola osoby odpowiedzialnej za utrzymanie, rozwój floty i zachowanie mobilności pracowników to jest praca niezwykle kompleksowa i z roku na rok staje się coraz bardziej złożona, ze względu nie tylko na ilość problemów, z którymi się ostatnio borykamy, ale w ogóle wymagania związane z rolą mobilności w firmie. Bardzo szeroko pojętej, bo to nie dotyczy tylko pojazdów, ale mówimy również o jednośladach, o szeroko pojętym kwestiach związanych z umożliwieniem przemieszczania się. I pan wspomniał i zanotowałem sobie to o bardzo ważnej rzeczy, czyli najlepiej uczyć się od innych. I stąd wynika moje kolejne pytanie. Właśnie, skoro uczyć się od innych, to skąd jeszcze czerpać wiedzę na temat związany z zarządzaniem flotą?
Jeżeli mówimy o praktykach dziesięcio-, piętnasto-, dwudziestoletnich, okej, nauczyli się pewnie troszeczkę na własnych błędach, no ale siłą rzeczy nie można żyć cały czas we własnej bańce, no bo gdzieś trzeba tych źródeł wiedzy poszukać. I teraz pytanie właśnie do pana, gdzie w takim razie, skąd czerpać wiedzę, gdzie szukać dobrych źródeł wiedzy i no, weryfikować ich jakość, bo to pewnie jest tak samo ważne jak samo szukanie.
Jasne. Właśnie naprzeciw wychodzą nasze studia podyplomowe. Dotychczas, zanim się rozpoczęły nasze studia, w stowarzyszeniu dzieliliśmy się wiedzą wyłącznie między sobą. To znaczy my, osoby odpowiedzialne za zarządzanie flotami samochodowymi, wymienialiśmy się własnymi doświadczeniami wyłącznie między sobą. Nie było takiej, nie było dialogu między właśnie osobami zarządzającymi flotami, a potencjalnymi dostawcami usług. Dzięki studiom właśnie ten dialog został nawiązany. Teraz my możemy się dzielić naszą wiedzą, ale też potrzebami wynikającymi z roli fleet managera i z jego codziennych obowiązków z naszymi słuchaczami. Ci słuchacze często nie są tylko fleet managerami, ale też reprezentują firmy najmu długoterminowego, dealerstwa samochodowe czy importerów samochodowych. Oni lepiej znają dzięki naszej dyskusji, wymianie doświadczeń, lepiej poznają wyzwania i problemy, dzięki czemu będą mogli lepiej odpowiadać na te potrzeby. Dlatego bardzo nas cieszy, że możemy na naszych studiach wspólnie nie tylko dzielić się wiedzą, ale również wymieniać się tymi doświadczeniami przeżytymi na własnej skórze. Tego wszystkiego nie da się wyczytać w gazecie czy w internecie. To są często sytuacje wynikające z dyskusji, z bieżącej rozmowy, która po prostu jest zainicjowana podczas zajęć. Co jest jeszcze dużą wartością, to zazwyczaj jest tak, że pojawia się pewien problem czy jakieś wyzwanie zaadresowane na głos podczas zajęć i okazuje się, że ktoś w sali ma podobny problem albo już przechodził tą ścieżkę. Możemy wymienić i zderzyć swoje doświadczenia na bieżąco. Nie ma lepszego źródła wiedzy i edukacji, jak właśnie taka bieżąca wymiana doświadczeń z osobami, które już przeszły pewną ścieżkę. A jeżeli to są osoby, które mają kilkunastoletni bagaż doświadczeń w danej dziedzinie, to tylko lepiej.
Każda, myślę, następna odpowiedź będzie poprzeczka postawiona jeszcze wyżej, bo w sumie wspomniał pan tak naprawdę o szeroko pojętym networkingu. W sensie, że bez wymiany doświadczeń i zderzenia ich z opinią i praktyką innych trudno jest o bardziej rzetelne i bardziej praktyczne podejście do pozyskiwania wiedzy. I o samo pozyskiwanie właśnie tej wiedzy też chciałbym pana Pawła zapytać, czy oprócz studiów podyplomowych, albo co jeszcze w aspekcie studiów na przykład podyplomowych można byłoby powiedzieć w ramach uzupełnienia tego, o czym powiedział pan Marek?
Tutaj myślę, że to, co tutaj troszeczkę było powiedziane, myślę, że to, o czym my myśleliśmy, uruchamiając te studia i planując te studia i czego nie przewidzieliśmy, a stało się ewidentną wartością dodaną, no to właśnie to grono słuchaczy, które faktycznie przeważnie jest tworzone z ludzi, którzy mają całkiem dużą praktykę. I ta wymiana informacji, doświadczeń między słuchaczami wzajemnie, w zderzeniu z profesjonalistami i z ludźmi, którzy pracują w tym biznesie, ekspertami z tego biznesu. I to też jakby z tych dwóch stron, bo dla nas też było istotne, żeby te studia były tworzone zarówno przez te firmy usługodawcy, czyli firmy C F M-owe, rent-a-carowe, jak i tych beneficjentów tych usług, czyli menedżerów flot stowarzyszonych w Stowarzyszeniu Kierowników Flot Samochodowych. Po to, żeby to miało taki wymiar tej autentyczności, żeby te studia nie były jednostronnej narracji. I nie dość, że mamy te dwie strony, plus ekspertów ze strony Politechniki, to jeszcze mamy tych słuchaczy, którzy faktycznie te usługi konsumują, którzy faktycznie zderzają się z tą rzeczywistością i też weryfikują to, co tam się mówi, także i dzielą się tą wiedzą. Także to jest na pewno bardzo cenne i myślę, że to jest jeden z takich aspektów, który jest nie do przecenienia. Natomiast ja ze swojej strony, no to trochę to się powtarza, czyli ja uważam, że korzystanie z wiedzy ludzi, profesjonalistów w danej branży, bez względu na to, czy mówimy o zagadnienia flotowe, czy jakieś inne, jeżeli chcemy się w jakimś kierunku rozwijać, no to właśnie ta rozmowa z ludźmi, którzy się danym obszarem zajmują i pozyskanie od nich dobrych wskazówek, gdzie iść, żeby się tego nauczyć. To jest takie coś, z czego ja korzystam, tak? Po prostu zapytać ludzi, którzy zajmują się danym obszarem, gdzie się można tego uczyć, jak to zweryfikować, no bo ta weryfikacja przez praktykę w szczególności pewnie jest takim bardzo istotnym elementem dziś, bo, bo tak to po prostu wygląda, że musimy szybko tą pozyskaną wiedzę przekładać na jakieś operacyjne korzyści.
Bardzo dziękuję za te spostrzeżenia. To jeszcze dopytam pana profesora, bo to Politechnika Warszawska jest areną do tego, żeby można było wymieniać się poglądami, stwarzając do tego dodatkowo jeszcze bardzo akademickie warunki. No bo faktycznie to jeszcze pewnie dodatkowo sprzyja przyjmowaniu tej wiedzy, takiemu profesjonalnemu też przekazowi. Co z pana strony tutaj jeszcze można byłoby dodać, jeżeli chodzi właśnie o pozyskiwanie informacji, już pewnie w ramach obrębu samych studiów, no bo siłą rzeczy, tak jak panowie wcześniej wspomnieli, trudno jest pozyskiwać wiedzę tylko i wyłącznie ze źródeł online'owych albo tylko i wyłącznie ucząc się na swoich błędach, skoro nie ma się konfrontacji z innym człowiekiem, z innym profesjonalistą. To co tu jeszcze można byłoby dodać takiego ciekawego, jeżeli chodzi o same mury Politechniki?
Mury Politechniki są przyjazne na pewno dla każdego. Tutaj, jeżeli chodzi o studia podyplomowe, to warto zauważyć, że tak jak było też powiedziane, dużo jest praktyków w roli wykładowców. Właśnie tam mamy kilkudziesięciu ekspertów flotowych, którzy dzielą się właśnie własnymi doświadczeniami. Jest też oczywiście grono akademickie, ale nie aż tak liczne, którzy Dzielą się, można powiedzieć, wiedzą, jak dane procesy należałoby rozumieć, jak dane procesy należałoby realizować, już można powiedzieć teoretycznie, tak? Ale też trzeba tej konfrontacji pomiędzy praktyką właśnie a teorią czasami, żeby chociażby zweryfikować, że popełniło się wspomniany wcześniej błąd. Można oczywiście to zweryfikować poprzez jakieś, nie wiem, wskaźniki niepowodzenia, ale przez to, że no, wykonało się coś nie do końca zgodnie ze sztuką, też można. To, co było już powiedziane wcześniej, czyli ta interakcja między słuchaczami, wzajemna interakcja i bardzo, można powiedzieć, partnerskie podejście też między samymi słuchaczami. Warto to jeszcze raz podkreślić i ja bym przytoczył taki pan, przecież pandemia dotknęła nas wszystkich, nasze studia podyplomowe też dotknęła, w tym sensie, że wybuchła pandemia, edycja była w trakcie realizacji, nie wiadomo było, co dalej robić z tą edycją. No i właśnie wiedząc, jakie są ograniczenia formy zdalnej, słuchacze woleli poczekać, woleli poczekać, aż się uspokoi, aż będzie można przyjść właśnie we wspomniane mury uczelni, żeby podyskutować z prowadzącymi, podyskutować między sobą, mimo że to są ludzie z całej Polski. Dla nich oczywiście byłoby wygodniej, żeby usiąść przed komputerem, wysłuchać zajęć, może nawet zadać pytanie, bo forma zdalna też takie możliwości daje oczywiście, ale to nie jest to samo. Nie jest to samo, co spotkanie na żywo właśnie z ekspertami i między sobą. Także tutaj ta opinia czy informacja wcześniej powiedziana, no nie jest poparta właśnie tymi naszymi doświadczeniami pandemicznymi, które no, sprawiły, że edycja była przesunięta w czasie i tak naprawdę dokończona troszeczkę w innym terminie niż powinna być, ale w lepszej formie, można powiedzieć, tak? Bardziej akceptowalnej dla słuchaczy.
To niezwykle cenne spostrzeżenia, bardzo wam za to panowie dziękuję. Tak bym chciał trochę odwrócić, nie że odejść od tematu edukacyjnego, ale pokazać też troszeczkę znaczącą rolę menadżera floty w samej organizacji i pana Marka chciałbym zapytać o samą właśnie kwestię związaną z zarządzaniem floty, bo to, o czym wspomniał pan Paweł Piórkowski wcześniej, że jeżeli już masz więcej niż jeden, dwa samochody w firmie, prawdopodobnie już będziesz potrzebować kogoś, kto zacznie tymi pojazdami najpierw pewnie administrować, potem zarządzać, bo administrowanie to nie wszystko, zaczynają się pojawiać dane, coś trzeba z tym pojazdem robić, zaczynają się pojawiać koszty, trzeba to w jakiś sposób optymalny wykorzystać. I teraz Stowarzyszenie Kierowników Flot Samochodowych zrzesza już ponad dwustu ekspertów, profesjonalistów, praktyków przede wszystkim rynku, z różnym bagażem doświadczeń, z flotami kilkudziesięciu, kilkuset czy kilku tysięcy nawet pojazdów. I jaką wy państwo potencjalnie byście rekomendowali ścieżkę, mówię o jako rekomendację S K F S-u polskim choćby przedsiębiorcom, czy zatrudniać full-time osobę, która się tym zajmuje, bo wiele osób może powiedzieć, no tak, no dla dwóch, dla trzech pojazdów, każdy się tym zajmie. Tutaj zaraz zlecimy komuś z administracji, to przecież są dowody rejestracyjne, ubezpieczenia, karty paliwowe i tak dalej, i tak dalej. Potem się robi tego coraz więcej, znamy to wszyscy. Czy sięgnąć po outsourcing? Jak w ogóle budować flotę i mądre zarządzanie flotą?
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi, czy bardziej preferowany jest outsourcing usług fleet managera, czy po prostu taka osoba na etacie w organizacji. To, co jest rekomendowane, to to, żeby w każdym z tych rozwiązań był profesjonalista. Profesjonalista, czyli osoba, która ma odpowiednie doświadczenie, ale też odpowiednią edukację. Dlatego to, co my rekomendujemy, to na pewno dostosowanie do potrzeb firmy sposobu zatrudnienia czy współpracy z fleet managerem, ale jego staranny dobór. To można sprawdzić, można zwrócić się czy to z zapytaniem do naszego stowarzyszenia o ewentualną rekomendację, czy to zasięgnąć po prostu opinii na temat danej osoby, tak żeby mieć absolutną pewność, że powierzone mienie, bo tak jak wspomniałem, nie mówimy tylko i wyłącznie o samochodzie, nie mówimy tylko i wyłącznie o zarządzaniu pojazdem, my mówimy o znacznie szerszym aspekcie, mówimy o zarządzaniu relacją z pracownikiem, zarządzaniu kosztami, zarządzaniu takim aspektem C S R-owym przedsiębiorstwa. W związku z tym to jest bardzo poważna i odpowiedzialna funkcja. Warto taką rolę dawać osobie do tego odpowiednio przygotowanej, z odpowiednim wykształceniem i z doświadczeniem. Dlatego jednoznaczna rekomendacja jest tylko taka, aby osoby, z którymi się współpracuje, były po prostu do tej roli przygotowane i w żaden sposób nie bagatelizować samej funkcji, ponieważ może się to okazać bardzo bolesne w skutkach dla samej organizacji. Już nie wspomnę o konsekwencjach finansowych, ale wydaje mi się, że konsekwencje takie komunikacyjne, konsekwencje związane właśnie z tym aspektem środowiskowym mogą być znacznie wyższe i znacznie trudniejsze do zaakceptowania przez pracodawcę. Dlatego uważam, że musimy na to mocno zwracać uwagę.
To w sumie idąc dalej, kontynuując temat pana Pawła, chciałem zapytać o rzecz związaną z finansowaniem. Zgodnie z danymi P Z W L P zakupy za gotówkę z roku na rok stają się coraz mniej popularne. Elastyczne formy użytkowania, czy jest to leasing, czy jest to najem, w zależności czy jest to krótki najem, średni czy długi. No, są to formy, do których polscy przedsiębiorcy coraz bardziej się przekonują. Mamy coraz bardziej dojrzały rynek, taki, który z Europy Zachodniej znamy już wiele lat temu. Natomiast sama forma związana ze współpracą z firmami C F M jest również jedną z umiejętności, którą fleet manager powinien posiadać. Nie mówimy tylko o negocjowaniu kontraktu, ale o samych właśnie kwestiach, o tym, o czym wspomniał pan Marek, komunikacji, umiejętności partnerskiego podejścia do współpracy, wszak jest to współpraca na długie lata. W jaki sposób transparentnie prowadzić kontrakt z firmą, jeżeli chodzi o leasing czy o wynajem i jak w ogóle się przygotować do tego procesu zakupowego i do procesu zdania pojazdu, żeby dla obu stron było to z korzyściami.
Myślę, że ta część analizy i tego przygotowania, o którym pan wspomniał, czyli właśnie jako klient powinniśmy sobie dobrze odpowiedzieć na pytanie, po co nam są te samochody, jaką funkcję poza tą oczywistą transportową mają pełnić, gdzie chcemy, żeby w naszej całościowej strategii organizacji ta flota się znajdowała. I to jest bardzo ważny element, bo on później pozwala na takie zawarcie kontraktu, który daje satysfakcję przez cały okres jego trwania. Żeby to było możliwe, no to oczywiście te kompetencje, jeżeli one są po stronie klienta, bardzo często są i bardzo często mamy kontakt z osobami, które mają już doświadczenie. Jak nie, no to tutaj już rozmawialiśmy kilkukrotnie, co z tym robić. Niemniej praktycznie wszystkie firmy w naszym związku i w tej branży to są firmy, które są na rynku wiele lat. I też zdajemy sobie sprawę, że to zrozumienie potrzeb klienta po jednej i po drugiej stronie, i my musimy zrozumieć jako usługodawca potrzebę klienta i tak zarządzać tym przygotowaniem kontraktu, żeby klient dobrze wiedział, co dostanie i po co mu to, że to jest kluczowy element do tego, żeby później przez cały okres trwania tego kontraktu i na koniec była satysfakcja, tak, żeby obie strony wiedziały, po co robią i co robią. I tutaj jednym z takich elementów klasycznie problematycznych, które się pojawiały, no to właśnie jest kwestia wspomnianego zwrotu. My jako Polski Związek Wynajmu Leasingu mamy przygotowany i udostępniony i dla klientów, i dla firm C F M przewodnik zwrotu, który jest też dobrą podstawą do tego, żeby w momencie zawarcia kontraktu rozmawiać o tym, jak on będzie wyglądało jego zakończenie, jak będziemy rozliczać uszkodzenia i różne elementy, które mogą się pojawić na koniec kontraktu. Więc o ile ta refleksja jest i o ile poświęci się ten czas na to, żeby przygotować się do tego kontraktu i o ile to, co wam też powiedział, rozmawiamy w sposób transparentny ze sobą, czego oczekujemy i jak chcemy, żeby ten kontrakt wyglądał, to, to myślę, że nie ma problemu. I ja osobiście znam wiele kontraktów i wiele takich współpracy czy takich partnerstw, które na linii klient czy duża flota, a firma zarządzająca flotami trwają dziesięć czy piętnaście czy dwadzieścia lat. Bardzo wiele wymian, kolejnych rozwiązań, bo mówię o kolejnych rozwiązaniach w takim sensie, że tak jak rozmawialiśmy kiedyś, kiedyś to było zasadniczo finansowanie, a dzisiaj no, trudno sobie wyobrazić, żebyśmy przez trzy lata trwania takiego standardowego kontraktu nie mieli jakichś nowych potrzeb, żeby nie było nowych rozwiązań, chęci zmiany czegoś. Więc tutaj to partnerstwo jest niezbędne, bo ono tylko wtedy, tylko wtedy ta współpraca jest faktyczną satysfakcją dla obu stron i w tym super szybko zmieniającym się świecie i pojawiających się nowych wyzwaniach związanych właśnie z nowymi samochodami, nowymi kategoriami pojazdów, czy mikromobilnością, czy jakąś mobilnością współdzieloną, no naprawdę trzeba mieć partnera, który będzie w tym zakresie pomagał, jeżeli chce się w pełni korzystać z tych rozwiązań. Także ja bym tak trochę podsumowując, przede wszystkim myślał o tym, żeby dobrze się przygotować, dokonać szczerej analizy, czego potrzebujemy jako klient, komunikować to w sposób transparentny i z jak największymi kompetencjami. To jest bardzo ważne. No i oczywiście patrzeć z perspektywy całego kontraktu, a nie tylko i wyłącznie na to, jaki samochód dostaniemy w tu i teraz i ile on kosztuje na początku, albo jaka jest wysokość raty. To jest oczywiście bardzo ważne, ale liczy się całość kontraktu i to, jak ten kontrakt będzie wyglądał.
Bardzo dziękuję. Pan wspomniał o takich rzeczach jak zarządzanie relacjami czy partnerstwo i to też się troszeczkę zazębia z tym, o czym panowie mówili wcześniej, bo kwestie związane z pozyskiwaniem wiedzy, z networkingiem, czyli nauka również budowania partnerskich relacji, umiejętności rozmowy i wymiany wiedzy, no to jest właśnie również element, który i studia podyplomowe, które S K F S, P Z W L P i Politechnika Warszawska prowadzą, to są takie miękkie tematy, na które się nie zwraca zawsze uwagi, no bo mamy twardy program nauczania, mamy pewne elementy, no ale to, o czym pan profesor wspomniał, czyli nawet jeżeli był okres pandemiczny, to jednak większość słuchaczy wolała poczekać, zostawić to, bo to są na tyle rozległe i profesjonalne tematy, że warto się spotkać i stąd właśnie też pytanie właśnie do pana profesora, jak i czy warto się dzielić wiedzą, bo to, że mamy jakiś bagaż wiedzy, ale umiejętność jej przekazania to już jest zupełnie inna szkoła i teraz w jaki sposób dzielić się wiedzą, jak w ogóle w tym procesie wspiera Politechnika Warszawska, jak to można zrobić umiejętnie jeszcze do tego.
Troszkę na ten temat już było powiedziane do tej pory. Jeżeli chodzi o dzielenie się wiedzą, na pewno warto się dzielić wiedzą, trzeba się dzielić wiedzą. Oczywiście są różne strategie działania na rynku. Niektórzy bo wychodzą pewnie z założenia, że lepiej jak posiedli jakąś umiejętność, jakąś wiedzę, to zachować lepiej to dla siebie po to, aby uzyskać przewagę konkurencyjną w tym obszarze na przykład. No tutaj oczywiście jeżeli chodzi o Politechnikę, no to nie ma takich hamulców do dzielenia się wiedzą, a również eksperci, którzy z nami współpracują w ramach studiów podyplomowych, też nie chowają wiedzy dla siebie, tak? Także na pewno warto dzielić się wiedzą. No, jeżeli chodzi o umiejętne dzielenie się wiedzą, to z pewnością pomocne są wszelkie analizy, studia przypadków i praktyczne opowieści, można powiedzieć, z życia nie do końca codziennego, co zawodowego. Czyli ekspert, jeżeli opowiada o, o pewnych swoich powodzeniach albo niepowodzeniach w przeszłości, to właśnie w ten sposób słuchający łatwiej zaufa i łatwiej zrozumie dany problem, niż gdyby no, miał tylko przekazaną, pokazaną jakąś regułkę, że zgodnie z takim a, albo innym autorytetem, no, trzeba to robić w ten sposób. Ale jakie są konsekwencje tego, że zrobimy coś inaczej, tak? No to, to jest pewnie ta umiejętność główna, żeby zaciekawić też rzecz jasna słuchającego, no i przede wszystkim pokazać mu te praktyczne aspekty, tak? Że nie tylko wiedzę tak zwaną książkową.
Bardzo serdecznie panowie dziękuję za wizytę, za takie spojrzenie z różnych stron, bo to niezwykle dużo wniosło do samej roli menadżera floty, ale tu również wniosło bardzo dużo do tego, jak się zmienił rynek, jakie są wymagania rynku wobec profesjonalistów. I to nie tylko związanych z zarządzaniem flotą, ale generalnie do menadżerów, którzy chcą zarządzać jakąś porcją biznesu. Także panie Marku, panie Pawle, panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.